Słuchajcie, pod jednym z naszych ostatnich filmów dotyczących Władcy Pierścieni pojawił się taki komentarz, wedle którego no nie powinniśmy się za bardzo spinać w ogóle tym, co Amazon robi z tym Władcą swoim Pierścieni serialowym swoim, no bo to i tak nie ma większego znaczenia, w sensie głos fanów, głos tych, którym Tolkien w jakiś tam sposób na sercu leży, nie będzie miał w ogóle żadnego znaczenia, bo i tak serial okaże się w miarę kasowym sukcesem, no bo większość, która zasiądzie przed ekranami, po prostu albo nie ma takich kompetencji, żeby osądzić, czy ten serial jest zgodny z tym, co sobie profesor, powiedzmy, wykreował u siebie, albo uzna, że no okej, normalny serial, taki popcorniak gdzieś tam do obiadu, o co te spiny, prawda? Więc po co te głosy, po co wy tak się tym żyłujecie, po co nagrywacie kolejne filmy i czy aby na pewno tak jest? Ja mam co do tego spore wątpliwości. I naprawdę nie byłbym taki pewny, czy to właśnie w tą stronę idzie, wręcz nie postawiłbym na to pieniędzy, a właściwie na odwrót. Raczej uważam, że ten głos wszystkich, którzy zwracają uwagę na to, co Amazon robi z Władcą Pierścieni, którzy od samego początku jakby monitorują tą sprawę i tego, co się wokół tej produkcji dzieje, no to ten głos im bliżej premiery i już potem, kiedy pierwszy sezon faktycznie wybrzmi na platformie, no to ich głos będzie coraz bardziej słyszalny. My sami nagraliśmy kilkanaście chyba filmów o tym, co się dzieje przy okazji Pierścieni od Amazona. Zwracaliśmy uwagę na mnóstwo nieprawidłowości, głupot, żenujących wpadek i dziwnych decyzji. I też byliśmy nazywani psychofanami, toksycznymi fanami, nawet rasistami, którzy nie rozumieją współczesnego świata. I okej, nie ma się co kopać z koniem, tych nieprzekonanych na pewno nie przekonamy, ale całą resztę i tych, którzy także gdzieś zwracają na to uwagę, no bo to nie są rzeczy, które byłyby wiedzą tajemną, nie wymyślamy tu jakby koła od nowa. No i jeśli ktoś sobie myślał, że jednak fani Władcy Pierścieni, fani świata Tolkiena, twórczości profesora sobie w końcu odpoczną i się zamkną, no bo ileż można komentować, ileż można krytykować wszystko to, co dzieje się wokół produkcji. Jeszcze nie sam serial, na to, tak mi się wydaje, przyjdzie czas we wrześniu, no to ten pewnie jest zawiedziony, no bo nie, fani wcale nie odpuszczają.
Ride out and meet them.
A właściwie ten festiwal beki, festiwal żartów i ośmieszania produkcji Amazona trwa w najlepsze i ja naprawdę już chciałem pominąć także kwestię tego, co ostatnio wyniknęło, czyli sposobu, w jaki Amazon potraktował Petera Jacksona, a więc twórcę klasycznej trylogii, gościa, który zgarnął troszkę Oscarów w swojej karierze i który wie, jak ten świat ugryźć i wie, jak on powinien być tworzony, przenoszony na duży, mały ekran. No ogólnie można się oczywiście przyczepiać do trylogii Jacksona, ale raczej zgodne jest to, że to był kawał, kawał filmu, który już zawsze będzie miał swoje miejsce w historii kinematografii, no a Amazon po prostu do niego nie oddzwonił.
What did you say?
No uznali, że okej, zrobimy to lepiej, nie wiadomo, zrobimy to sami, to na pewno. Ale fakt jest taki, że potraktowali Petera Jacksona troszkę z buta, zresztą on sam to zdradził w wywiadzie dla Hollywood Reporter, ale to naprawdę jest tylko wierzchołek góry lodowej. A ta beka i ten festiwal ciągłych żartów i ciągłego ośmieszania serialu to przecież nie jest coś, co ludzie biorą z kapelusza. To jest coś, co Amazon sam robi i wypuszcza to potem na świat, tak jakby chciał sobie za każdym razem strzelić w kolano. I to już nawet nie chodzi o to, że twórcy wyrzucili do kosza całą tą spuściznę i historię Tolkiena i mają gdzieś to, jak powinien wyglądać jego świat. I pomijając fakt, że okłamywali nawet fanów podczas ostatniego Comic-Conu chociażby, prawda?
What guidance did you take for those characters' creations?
Well, so we had the privilege of working with Tolkien scholars like Tom Shippey.
Serio? Nie czujecie jakiegoś wstydu? Nie ma tam ciarek zażenowania czasem? I to jak traktowali ludzi związanych z tą produkcją i to wszystko pomijając, to ten serial po prostu nawet nie wygląda. Nie wygląda jak coś, co miałoby kosztować pół miliarda dolarów, a już na pewno jeśli chodzi o kwestię promocji, no to wygląda tak, jakby tam ktoś siedział po prostu w dziale marketingu i cały czas sabotował robotę innych. No bo pamiętacie może te pierwsze plakaty, które się pojawiały, jeśli chodzi o Władcę Pierścieni, które wyglądały po prostu tak, jakby ktoś tam powklejał te postacie. Taka mega amatorska robota. No i ostatnio pojawiły się kolejne i no, ocencie sami, jak to wygląda. Moim zdaniem to nadal nie jest coś, co miałoby promować tak duży serial, tak dużą po prostu franczyzę. No ale plakaty plakatami, później były także zwiastuny, a właściwie jakieś dziwne w ogóle podchody z tymi zwiastunami. Najpierw wyszedł teaser głównego po prostu zwiastunu, potem wyszedł ten zwiastun. Ale jak się okazało kilka dni później, to jeszcze nie było wszystko, bo wyszedł jeszcze jeden zwiastun, który był uzupełniony o kilka scen i to on był tym najgłówniejszym, prawda?
Już pomijając nawet fakt tego, jak te wszystkie zwiastuny wyglądały. I no, trąciło to taką, wiecie, mega sterylnością i komputerowością. I nie było tam czegoś takiego namacalnego. Ja wiem, że to jest świat fantastyczny, choć Amazon ciągle powtarza, że halo, przecież musimy tam odwzorować ten realny świat i wpakować po prostu wszystko to, co widzimy na ulicach.
Middle Earth had like a club.
Yo, this tune is banging!
No to jednak to jest jakiś świat wymyślony, fantastyczny, nieprawdziwy. I dlaczego on wygląda właśnie w ten sposób? Dlaczego nie ma tam tego sznytu namacalności, żeby poczuć, no okej, jest to w jakiś sposób wykreowane, ale no prawdopodobne, prawda? Tak jak właśnie w trylogii Petera Jacksona, gdzie tej komputerowości na szczęście tak nie widać. I fani oczywiście nie pozostawiali żadnych złudzeń, jak to wyglądało z ich strony. Już raz o tym mówiliśmy, oczywiście łapkowanie w dół tych zwiastunów, które na YouTubie klasycznie nie widać, no ale wystarczy jakiś feature do przeglądarki i już wszystko jest wiadome i wiadomo, że głównie łapkowano te zwiastuny w dół, ale przecież to także nie jest wszystko. W komentarzach po prostu jest festiwal beki z tego, co tam oglądaliśmy. Ludzie się naśmiewają, są całe podgrupy, są całe sekcje komentarzy, nawiązania do innych dzieł popkultury, a wszystko właśnie w takim prześmiewczym tonie, no bo po prostu Amazon i to jego dzieło sobie na to zasłużyli. To nie bierze się znikąd. No ludzie nie są idiotami. No i teraz jest ten moment, że ktoś mógłby sobie pomyśleć, dobra, no to już wszystko, już nie może być gorzej, prawda? No już tyle strzałów w kolano, że już mają tak podziurawiane te nogi, ledwo stoją, nie ma co robić sobie jeszcze pod górkę, no ale wtedy wychodzi oczywiście Amazon i mówi, potrzymaj mi to piwo. No i widzimy kolejny ciekawy materiał. A tym materiałem jest coś, co możemy znaleźć w Entertainment Weekly, czyli takim tytule, który ma bardzo ekskluzywne materiały, jeśli chodzi o Władcę Pierścieni od Amazona, a są zdjęcia, różne wywiady i tak dalej. No i mamy też takie intro, promo i ludzie, jeśli wy to oglądacie, nie wiem, czy to jest tylko moje wrażenie, przynajmniej no, mogłem mieć na początku takie wrażenie, że to tylko moje takie odczucie, że to kompletnie nie wygląda jak coś, za co zapłacono tak grubą kasę, że mówimy tu o ogromnym serialu, o ogromnym przedsięwzięciu i potem dostajemy to coś. No ale nie, okazało się, że to nie jest tylko moje wrażenie i bardzo dobrze, znaczy, że jestem jeszcze zdrowy na duszy, umyśle i ciele, bo jak się okazało, na całym świecie po prostu ludzie drą z tego łacha.
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a Thousand years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved.
Powstało mnóstwo przeróbek, jedne lepsze, drugie gorsze, jedne bardziej finezyjne, drugie takie kompletnie odjechane i od czapy. No ale jakby takim wspólnym mianownikiem jest to, żeby robić sobie z tego brechę, żeby drzeć łacha i żeby naśmiewać się z całej tej roboty, która dzieje się wokół serialu. I wszystko to pokazuje jedną rzecz, że oprócz takiej złości fani reagują także śmiechem, może często nawet przez łzy, bo to jest świat, który kochają i w którym chcieliby otrzymać coś satysfakcjonującego, coś fajnego, coś doniosłego, coś, co dorówna skalą, epickością dziełom profesora. Choć niektórzy mówią, że Tolkien wcale nie był taki interesujący, no ale jednak. Powstała na bazie jego twórczości duża trylogia, więc też te oczekiwania wobec serialu, przynajmniej po pierwszych zapowiedziach, jeśli jeszcze nic nie wiedzieliśmy, były spore, że wow, oto serial, super, nie? Prawda? Czyli będzie epicko. No i fani już oprócz tej złości na temat tego, co już wiemy, a wiemy naprawdę bardzo dużo złych rzeczy, no reagują także i walczą także śmiechem. I to jest ta broń fanów, żeby wyśmiewać. No bo ile się można złościć? Nie będziemy drzeć tu koszul, nie będziemy się kłaść jak Rejtan po prostu gdzieś tam z rozdartą koszulą, krzyżem na podłodze. Więc takie zagranie prześmiewcze także jest dobre. Nikomu to oczywiście krzywdy nie robi, a może się rozejdzie jeszcze szerszym echem.
Call the banners.
All of them, my lord.
They've all sworn to defend my father, have they not?
They have.
Now we see what the words are worth.
I ja się z tego cieszę, że są te działania, które cały czas wytykają te wszystkie rzeczy, które są w tej produkcji kompromitujące, a jest ich cała masa. I dajcie znać, czy wy też tak to odbieracie, to co się dzieje już właściwie na kilkanaście dni przed premierą Władcy Pierścieni, kilkadziesiąt, bo zostało parę tygodni. Jak to z waszej strony jest odbierane. No moim zdaniem ten festiwal śmiechu i nabijania się z tego wszystkiego, no będzie postępował, no bo Amazon po prostu nie daje innych argumentów. Co wypuszczą, no to jest powód, żeby coś skrytykować, żeby do czegoś się odnieść, do jakiejś absurdalnej grafiki, wypowiedzi, no albo zwiastunu, w którym widzimy to, co widzimy, czyli wszystko to, czego u Tolkiena po prostu Poza nazwami własnymi i jakimiś geograficznymi nie było. No a w tym materiale to już wszystko, ja się z wami żegnam. Komentarze są do waszej dyspozycji. No i co, bądźcie na 300Kultura, dajcie subskrypcję, dzwonek, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, bo tak jak w przypadku House of the Dragon, także tutaj będziemy grzać do samej premiery, a później omawiać poszczególne odcinki. Także będzie się działo, to są takie dwie rzeczy, które u nas na pewno sierpień, wrzesień będzie tego po prostu sporo. A ja się teraz z wami żegnam, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!